Ja nawet z tej strony Tomek, a dzisiaj drugi odcineczek. Dzisiaj z Magnet Simulatora 2. Witam Cię bardzo. Jeszcze nic nie klikaj, nic jeszcze nie klikaj.
Dobra.
Jest to gra, która ma 2 lata, tylko wyszedł jej nowa wersja miesiąc temu. Patrz, ludzie mają po biliony, po jakieś. O, ja na moim drugim koncie moje pet mam tak gdzieś kasy 1 O gdzieś tak.
Mhm.
Czyli prawie maksymalnie.
A ja nic nie mam. Niczego.
No bo dopiero zaczynamy. A kiedy odblokujemy krainę Rafa Kolarowa, to się dodamy do znajomych na moje drugie konto i dam takie pety po kwatryliony.
Mhm. Next.
Tak, next. I tu cię gra uczy, jak to się gra dalej.
Next.
Ja klikaj cały czas next, ja cię nauczę w to grać. Cały czas next.
Okej. Dobrze mieć nauczyciela.
Ja już umiem w to.
Let's.
Dawaj, patrz.
Mhm.
Ja, patrz, bo tu jest teleport, ja mam tą krainę ostatnio.
Magnes.
No już ci mówię, o co chodzi.
Aha.
Masz zwierzaka.
Gdzie te krowy?
Tak.
Chomik.
Masz zwierzaka, widzisz? Masz zwierzaka.
Mm.
I teraz to jest jakby Pet Simulator X. Tu masz daily, że zawsze możesz sobie odbierać nagrodę.
O, i co ja mam dzisiaj?
Na 5 minut dwa razy coin. Masz enchanty tutaj. Yes. I patrz, i dzięki temu twój magnet zbiera te coiny, widzisz? A twoja krowa bije coiny.
Mm. No sama, nie muszę kierować się.
Nie, kliknij po prostu na to, co ona ma bić. Coś nie działa.
Krowa, pracuj. O, co się dzieje?
No bo tu ludzie są lepsi od ciebie 300 razy. Najpierw musisz chyba te rzeczy bić. A nie, najpierw w ogóle nic nie możesz bić. Musisz tylko zbierać coiny.
A
I tu masz twój bag, a tu masz kasę. Na razie nie masz nic.
mogę otworzyć skrzynię? Nie?
Nie. Niestety.
Krowa, idź. Zajmij się.
No dawaj, poszła. Oj, będzie to długo biła. Twoja krowa ma 14 damage'a.
No, krowy dobrze są, dobre. Mleko dają, would you like to unlock?
Nie, nie stać cię. Się nie stać. Teraz masz full baga. Koniec, sell. I teraz idź do tej swojej krowy.
Działa.
No tam ci bije tam.
A mogę i tego uderzyć, zabrać mu krowę jego.
Nie, nie możesz.
Daj krowę. <laughs>
Tam już ta twoja krowa zaraz to zniszczy. No i zniszczyła. Idź tam, coiny leżą po tej skrzyni.
Idę, idę. Nikt nie bierze, tylko ja tu.
Tak, to są coiny po tej skrzyni. Stań, po prostu będzie ci sama zbierała. Widzisz? Ten magnet ci zbiera.
Aha.
Tylko musisz bliżej podejść i on będzie za ciebie zbierał. Nie stać się, no nie podchodź do tego. Czekaj, czy ci się w ogóle sell, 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 sell.
Upgrade. Co?
Teraz podejdź do jajek. Podejdź do jajek. Sprawdź, ile to kosztuje. Sprawdź, no podejdź, no. Ile to kosztuje? Pójdź do góry kamerą. Do góry, no! 700, stać cię na jedno, kupię. No kup. No nie widzisz instrukcji, że masz pokazaną?
I to super pet na milion.
No, no nie.
Mouse, nie?
Nie, nie, nie.
A gdzie on jest?
No teraz kliknij w pet, masz tam w rogu. Ona jest lepsza od twojego. I masz założony.
I creep.
Equip best. No to są twoje jedyne pety. Teraz idź dalej, idź dalej bić.
A to co za
Nie, to jest po prostu ozdoba, to jest ozdoba. To jest, musisz do grupy dołączyć.
Czas.
Ale nie, idź dalej bij, no.
Bijcie to w skrzyni.
No ale to... Dobra, daj mi, bo my za milion lat odblokujemy tą krainę. Dobra, teraz ja. Idź. Teraz ja. Jezus Maria, my tą krainę za miliard lat odblokujemy. Dobra. I tutaj mamy dwa pecisze, więc pecisze nawalać. A, czy mamy na Ola ustawionego? Settings. Kamera, muzykę. Nie, no mamy na Ola. Bo trzeba przytrzymać chyba. Tak to trzeba przytrzymać. A gdzie moja mysza? Gdzie moja mysza? Halo? A moja mysza. Gdzie jest moja mysza? Gdzie ja ją rzuciłem, bo już sam nie wiem. No gdzie jest moja myszka? Dobra, a już. Widzowie, idziemy upgrade'ować back. Albo nie, magnet musimy sobie ulepszyć, bo jest za słaby. Upgrade magnet. Musimy mu speeda ulepszyć, bo speed to jest najlepsza rzecz na świecie. Speed. Speed to jest najlepsze ulepszenie magneta. Widzowie, zawsze ulepszajcie speeda w magnecie, bo to jest... Patrzcie, co teraz się dzieje. Widzicie, to szybciej zbiera. To jest tym najlepsze. Więc speeda zawsze ulepszajcie. Zawsze. A musimy już sobie storage'a zupgrade'ować. To jest jakby taki Pet Simulator X, tylko w innej wersji, jakby coś, <laughs> gdyby ktoś nie wiedział. Mamy 500 kasy 4 o. I tu są trady, ale musimy mieć rafę kolorową, żeby dopiero tradować się, więc... A to jest gdzieś tak... Ja to muszę krainie jeszcze przejść. Raz, dwa... No dwie krainy jeszcze muszę przejść, więc... Tam wiadomo, ewoluowanie petów, nowe jajka. Mam już czwarty level. O Boże. Zbieraj mój magnecie. Na moim drugim koncie mam pety, które mają po QN, mam kasy gdzieś tak z SX, mam chyba tak powiedzmy 10 trylionów tych kryształów, bo potem na trzeciej krainie będziemy to mieli. A trzecia kraina to jest w ogóle tak mała, widzowie, spójrzcie. Spójrzcie, tylko 4 krainy. Ja nie mogę, to jest tak prosta kraina do przejścia, bo tam już, nie wiem, to jest za prosta, to jest najprostsza kraina na świecie w Magnet Simulatorze. No Presą akurat z tą krainą się nie postaram, więc musimy dalej upgrade'ować mojego magneta, bo jest za słaby.
Upgrade magnet. Dzisiaj coś na pewno porobimy w tym odcinku. Coś. O, mamy maxa już w tym magnecie. Nie no, potem kupuję się nowe. Buy magnet, za ile jest następny? Za tysiaka i tam nie stać. To sobie tego zupgrade'uję. Po co ja tam tego upgrade'owałem? Nie, ja tak. <laughs> Przecież ja mam tego do upgrade'owania teraz. Nie stać mnie tylko na speeda. A nie, nawet mnie na speeda nie stać. A, właśnie tu jest speed jeszcze, właśnie. Upgrade speed. Na 200, dobra, i teraz szybciej biegamy. Więc lecimy. Achievement! Ale co dostajemy? Dwa razy coin na 5 minut. A toż tamten mi się skończył? Co? Tak szybko? Nie no, włączamy kolejnego, nie, no w ogóle nie ma szans. O. Bijcie tą skrzynię, no. Coś nieprzytomne są te pety w tej grze, no. No dobra, już to bijecie, ale. Coś nieprzytomne jesteście naprawdę. Dobra, lecicie. To chyba trzeba bardziej z daleka. No ja nie wiem, ja się dopiero co zacząłem grać w Magnet Simulatora. Nie no, już na drugim moim koncie, widzowie, ja już jakby grałem w Magnet Simulatora bardzo dużo. Po godziny grałem może nawet. Raz po tak 2,5 godzinki się grało. No bo Magnet Simulator jest fajna gra, więc. The rest. O Boże, jak my to będziemy długo zbierali, 10 koła. Ja nawet mam dopiero jeden koła. Trochę będzie tego zbierania. Kupmy jajca. Jajca, bo potrzebuję więcej petów. Dobre, więcej i lepszych. Deer. No ile ciebie na ciebie było procent? 20, dobra. Jeszcze jedno jajuszko. O! Uncommon! 15%. Dobra, zakładałem moje bestie jak mój best. Dobra, już krowa odpadła z naszego składu, ale bo ona była słaba. A to jest OP. Te moje młodziaki to jest OP. O, jak to będzie szybko. Ho, ho, jak to szybko schodzi, panie. Tu się skrzyń koło siebie respi. Matko jedyna. Patrzcie, ile to jest skrzyń obok siebie. Jezus. A w ogóle, widzowie, chcemy zrobić lalkę animacyjną, tylko jakby powiedzieć, będę tylko ja na razie, kombinujemy tylko ze mną. No nie wiem, jak dodać dwie naraz. Monkey, jeszcze jedno. Jeszcze jedno, bo mogę tu. Znowu monkey, już trzecia. Ostatnia juszko. Może mi to wreszcie ten kotek wyleci. No niestety.
Zakładałem moje bestie i chyba to będą same małpki. No właśnie mówiłem, same małpki. Małpki, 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 małpki. Jak tam u was dzień mija. Bo u mnie bardzo dobrze, tak sobie. Ale dlaczego my na tym stać nie możemy, tylko to jest taka tekstura. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, tu, tu, tu. Nie wiem, czy my nawet pierwszą krainę odblokujemy, widzowie. Dobra, postarajmy się teraz, zbieramy kasę na kolejną krainę. Jeżeli odblokujemy kolejną krainę, no to o 2 razy rangę, czyli chyba nam szybciej magnet będzie leciał. To najwyraźniej w świecie kończymy odcinek, bo dużo czasu to ja nie mam. Więc już zbierajmy kaskę na tą ostatnią krainę. To, <laughs> jaką ostatnią? Na pierwszą dopiero. Znaczy na drugą, dobra, już nie wiem co gadam. To pierwsza, czy druga, czy trzecia. Musimy sobie speeda zupgrade'ować. Dobra, jednak musimy upgrade'ować magneta. Upgrade, bo już ma chyba maksymalny... Nie, jeszcze nie ma maksymalnego levelu. O kurde, ile to kosztuje? Ile to kosztuje? Panie święty, 3 koła. Jak teraz to ci magnet? Nie, no i teraz to profesjonalista tutaj leci, kurde. Ale gościu ma 4, o nawet ja tyle nie mam na swoim drugim koncie. Dobra, rozbieramy na kolejną krainę i tutaj w ogóle nie ma co się myśleć, bo już zaraz nas będzie stać. Mam już 4 koła. Na to nie mogę rzucić, bo to już chyba było bite dlatego. Lecą moje małpki piękne, la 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 la. Nie wiem, co ja śpiewam na tym odcinku. A, widzę jeszcze dzisiaj odcinek z Bena. Mam nadzieję, że obejrzycie, bo było fajnie. Jesteś?
Mhm.
Już zaraz mnie stać na kolejną krainę. Na pierwszą dopiero. Dobra, teraz ty.
Mhm.
Kupiłem kolejny magnet.
O, kto to?
Sam grade'owałem go.
Małpki.
Tak.
A gdzie krowa?
Krowa jest za słaba. Małpy są lepsze.
A mysz.
Zbij rzeczy, bij rzeczy. Ale to musisz, ja odkryję, musisz z daleka, bo z bliska to ci nie działa.
Jakiś bach jest tutaj.
No tak.
A to otwarty tak jest, po co to być?
Bo to musisz...
Małpy, halo. Halo.
A, czy ja mogę tą... A, ja mogę tą kierować nawet. Ej, ja się... A czekaj. Tak zrobimy tak. Nie, nie pójdzie.
Nie chcę iść, ta skrzynia.
Weź te małe skrzynie wal. No ja cały czas te małe skrzynie walę. Jeszcze jeden raz, 2 razy. Ale wszystkie biją jedną, nie oddzielnie.
Nie, niech każda oddzielnie inna. Wtedy jest współpraca.
Zupgrade'owałem speeda trochę.
No bo naszym celem jest odblokować rafę kolorową, bo wtedy można się tradować.
Tak. Co? Po co on mnie wyrzuca z mojej tej?
No bo to...
Małpki, idźcie.
No ale przecież to jest czas do odbierania daily.
Tak, to masz tam jedno zadanie, tam jest drugie zadanie i tam trzecie.
A co jest napisane?
To idź pracuj.
Idź pracuj, no. Jesteś niepotrzebna w naszym składzie. Idź dalej. Idź w świat, moja piękna. O, już jedna zniszczyła.
Tak? A, idę
Ty nie widzisz, że ja za tobą chodzi?
Gdzie ona jest?
No to ty wiesz, gdzie ona biła.
Małpa, proszę wziąć to.
Tam wypadły coiny, tam wypadły coiny, tam wypadły coiny.
Zajmij się. Gdzie? Tu?
A nie widzisz, ile ich jest? Jedno by się tak w miejscu nie zrespili. Achievement! Achievement! Sell. Otwórz peta. Achievementy.
Achievement.
Dobra, dwa razy.
Osiągnięcie. Aha, plus.
Dobra, X. O, masz...
O.
Idź tam! Idź! Masz 10 koła kasy.
Jajka.
Nie, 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 nie. Nawet nie... Idź tam, nie otwieraj nic.
Gdzie tam?
Nic nie kupuj. Idź przed siebie, sadź się na kolejną krainę. Nic nie kupuj. Proszę cię.
Tu?
Tak! Kupuj tą krainę za 10 tysięcy. Kupuj ją. I wtedy kończymy odcinek, jak ją odblokujesz. Dawaj!
O, idę, idę. Zaraz ja cię pobiję. Na, bijemy się.
No nie można się bić w tej grze!
A.
Podejdź do tego. Podejdź. Jest.
Jest.
Widzę, ta animacja jest.
Aha. No to to samo co Pet Simulator.
To jest Nie, ale nie widzisz, że masz magneta?
Okej. Do widzenia.
Ale nie widzisz, że masz magneta?
Zielony.
Dobra, tutaj to było na tyle. Mamy nowe maszyny, nowe coiny, z których się więcej zbiera, nowe jajka, dwa razy coiny do sprzedania, ewoluowanie petów, czyli można...
Coraz więcej małp.
A właśnie, czekaj, zewoluujmy swoje małpę. A nie, mnie jesteś. Ale to było na tyle, dziękuję bardzo też za oglądanie. No i co, następnego razu w Magnet Simulatorze. Elwina.
Cześć.